Czy znasz to uczucie, kiedy marzenie o własnym biznesie staje się koszmarem? Poznaj historię pana Dariusza, którego horror zmieniliśmy w szczęśliwe zakończenie. Ale najpierw zaobserwuj nasz kanał. Gdy Dariusz trafił do nas, był w trakcie budowy domków letniskowych w turystycznej okolicy. Sam źle skalkulował koszty i do zakończenia budowy brakowało mu 700 tysięcy złotych. Banki nie dawały mu szans, ponieważ miał słabą historię kredytową, a wszelkie dochody inwestował w budowę. Zaczęliśmy od poprawy jego punktacji w BIK. Po kilku tygodniach uzyskał możliwość finansowania, ale wciąż miał problemy ze zdolnością kredytową. Dzięki naszym wypracowanym możliwościom mogliśmy porozmawiać z bankiem, wyjaśnić, jakie są potencjalne przychody z wynajmu domków. Po kolejnych 2 tygodniach pan Dariusz dostał finansowanie, które pozwoliło mu zakończyć budowę. Odmowa banku to nie zawsze jest koniec świata. Jeżeli masz podobny problem, zadzwoń do nas, porozmawiajmy. Może okaże się, że i Twój problem możemy rozwiązać.